Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj kolejna recenzja z serii produkty z Biedronki. Tym razem, jak widzicie, trafiła do mnie najnowsza szczoteczka soniczna marki Hoffen. Szczoteczka ta dostępna będzie już od jutra, 13 czerwca, właśnie w sklepach sieci Biedronka. W bardzo atrakcyjnej cenie, zaledwie 99 zł. Biorąc pod uwagę te parametry, które mamy tu wypisane na opakowaniu tej szczoteczki i porównując sobie te parametry ze szczoteczkami markowych firm, np. Philipsa, no to trzeba przyznać, że ta propozycja może naprawdę być bardzo ciekawa i myślę, że może zainteresować wszystkich, którzy szukają tego typu właśnie szczoteczki, a do tej pory ta cena była dla Was zbyt wysoka. Zanim sobie przejdziemy jeszcze do parametrów technicznych, do funkcji, jakie ta szczoteczka oferuje, to chciałem zwrócić Waszą uwagę na jakość wykonania samego opakowania tej szczoteczki. Tu mamy bardzo gruby karton, to naprawdę wygląda bardzo solidnie, ładna szata graficzna, także biorąc do ręki już to opakowanie, mamy wrażenie, że otrzymujemy produkt niezłej jakości, wysokiej klasy. Za chwileczkę się przekonamy, czy też sama szczoteczka to potwierdzi. To dobrze, to zacznijmy sobie właśnie od tego, co w zestawie. W zestawie, jak widzicie, mamy etui podróżne, mamy ładowanie bezprzewodowe, mamy 4 wymienne końcówki już w tym zestawie, 5 programów czyszczenia, sygnalizacja czasu mycia, wodoszczelność IPX7. Mamy czas działania tej szczoteczki na baterii do jednego miesiąca na pełnym naładowaniu. No tego Wam dzisiaj nie będę w stanie oczywiście sprawdzić, ponieważ ta szczoteczka trafiła do mnie dopiero dzisiaj. Trochę ją testowałem, ale nie na tyle, żeby rozładować oczywiście tą baterię. 36 tysięcy drgań na minutę. To jest bardzo ważny element, jeżeli chodzi o szczoteczki soniczne. I tutaj chciałem Wam powiedzieć tak dla porównania, na przykład tańsze modele Philipsa, czyli tego najbardziej popularnego producenta, jeżeli chodzi właśnie o szczoteczki soniczne, posiadają 31 tysięcy drgań. Dopiero te modele premium, te najwyższe, posiadają do 62 tysięcy, więc te 36 tysięcy w cenie 99 zł to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Co ważne, 2 lata gwarancji na tą szczoteczkę. Producentem jest polska firma MPTech, także myślę, że nie będzie problemu z gwarancją. Przejdźmy sobie może teraz do rozpakowania. I tutaj zobaczcie, kolejna bardzo ciekawa sprawa. Zobaczcie, jak to wszystko zostało tutaj ładnie, starannie zapakowane. To nie jest tak powrzucane w jakieś kartony, styropiany. Mamy każdy element zapakowany oddzielnie i możemy sobie teraz to wszystko oczywiście rozpakować i zobaczymy sobie dokładnie, jak ten nasz zestaw, z czego ten nasz zestaw się składa. Oczywiście główny element, ten, który będzie nas najbardziej interesował, to jest oczywiście sama szczoteczka. Ona, jak widzicie, jest zapakowana w tym etui podróżnym.
której otrzymujemy oczywiście gratis. Wewnątrz znajduje się szczoteczka. Od razu Wam powiem, te szczoteczki są w dwóch wersjach kolorystycznych. Ja dostałem tutaj do testu wersję czarną, natomiast też oczywiście jest ta szczoteczka dostępna w wersji białej. I jak widzicie, w tym przenośnym futerale mamy dwie końcówki przeznaczone oczywiście do czyszczenia. Są one różnokolorowe. Za chwileczkę sobie dokładnie będziemy oglądać. Szczoteczkę też sobie na razie może odłożymy i zobaczmy, co otrzymujemy w kolejnych pudełkach. W tym pudełku dodatkowe dwie końcówki, tutaj również taka zielona-fioletowa i fioletowo-zielona. Tak więc jak widzicie, mamy tutaj zestaw czterech końcówek, także myślę, że wystarczy Wam to na dłuższy okres czasu lub też może tego zestawu używać czteroosobowa rodzina. Możemy sobie jakoś te szczoteczki oznaczyć, żeby nam się nie myliły i oczywiście korzystając z jednej tej szczoteczki sonicznej, różnych końcówek będzie mogło z tego produktu korzystać kilka osób równocześnie. Będąc przy tych główkach, zobaczcie, mamy też te dodatkowe zabezpieczenia, także o wszystkim tutaj producent pomyślał, tak jak w markowym produkcie, także myślę, że tu jest bardzo dobrze. No i zobaczmy sobie teraz kolejny element. Kolejny element, czyli ładowarka. Jak widzicie, ładowarka bezprzewodowa, wystarczy umieścić w niej szczoteczkę, podłączyć zasilanie i w tym momencie bateria w tej szczoteczce jest ładowana. Ładowanie tej baterii trwa około 5 godzin od takiego całego pełnego rozładowania do pełnego naładowania, także o tym pamiętajcie. Dobrze sobie to podłączyć gdzieś na noc. I żywotność tej baterii, tak jak wspominałem na wstępie, około miesiąca czasu. To jest obliczone dla dwóch cykli czyszczenia dziennie, także jeżeli będziecie oczywiście korzystać z niej częściej, no to ta bateria będzie Wam nieco krócej trzymała. Będąc przy tym tej naszej bazie do ładowania, tutaj jedna uwaga, ona nie jest podłączana do zasilania 220 V, jest zakończona przewodem USB, także musicie o tym pamiętać, ponieważ jeżeli będziecie chcieli sobie naładować tą szczoteczkę, musicie jeszcze posiadać jakąś ładowarkę. Ta ładowarka niestety nie znalazła się w zestawie. Oczywiście możemy podłączyć tą bazę do każdej ładowarki od telefonu, smartfona, tabletu itd., itd. Możemy też na przykład korzystać z powerbanków. Jest to wygodne rozwiązanie, jeżeli korzystacie z tej szczoteczki na przykład jako szczoteczki podróżnej. Także myślę, że zawsze zabieramy ze sobą jakąś ładowarkę do telefonu i będziemy mogli z tej ładowarki sobie skorzystać. Ale pamiętajcie, że w zestawie tego nie mamy, więc jeżeli nie dysponujecie taką ładowarką, to będziecie niestety się musieli taką właśnie ładowarkę zaopatrzyć. Ok, to jest tyle, jeżeli chodzi o ten nasz zestaw, to co się znalazło w zestawie. Myślę, że w cenie 99 zł jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I teraz tak, instrukcja obsługi. Tutaj myślę, że też podstawowe informacje na temat tej szczoteczki.
Ważna informacja, końcówki są do kupienia u producenta, czyli jeżeli te końcówki, te szczoteczki Wam się zużyją, a wiadomo, że należy je wymieniać co 3 do 6 miesięcy, taką główkę szczoteczki, to będziecie mogli sobie je zamówić. Mamy tutaj podany kontakt. Będąc przy tej instrukcji, chciałem Wam jeszcze powiedzieć kilka słów na temat trybów, które ta szczoteczka posiada, ponieważ nie jest to taka najprostsza szczotka, która ma tylko jeden tryb. Mamy tutaj 5 trybów. Tryb pierwszy, czyszczenie. Jest to taki standardowy tryb do codziennego mycia zębów. Następnie mamy tryb wybielania, który nam tutaj według producenta przynajmniej ułatwia wybielanie zębów, usuwanie przebarwień, tego typu rzeczy. Następnie tryb łagodny Sensitive, tryb masażu dziąseł oraz tryb ochrony dziąseł. Także jak widzicie, 5 trybów, które ta szczoteczka posiada, czyli podobnie na przykład do tych szczoteczek Philipsa już wyższej klasy za znacznie, znacznie wyższą też kwotę. No cóż, spróbujmy sobie może teraz zamontować taką jedną główkę na szczoteczce. Jak widzicie, jest to bardzo proste. No i cóż, szczoteczka jest gotowa do pracy. Teraz jeżeli sobie włączymy power, jak widzicie, ona nam tutaj wibruje w tym momencie i jest to ten pierwszy tryb. Pomiędzy trybami przełączamy się za pomocą tego przycisku. Jak widzicie, ta white, ona ma dodatkowo takie drgania jeszcze na bok. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać na kamerze. Kolejny tryb to jest tryb Sensitive. Tak się prezentuje. Masaż i Gum Care, czyli jak widzicie, to są te wszystkie 5 trybów. Kolejne naciśnięcie rozłącza nam, wyłącza nam szczoteczkę. No to cóż, wiemy, jak to mniej więcej działa, jak się prezentuje, więc teraz sobie może zróbmy taki krótki test porównawczy. Ja sobie przygotowałem szczoteczkę Philipsa Sonic Care, której często używam, także będziemy mogli sobie porównać działanie tej szczoteczki. To taki najprostszy model tak naprawdę Philipsa, ale chciałem Wam pokazać, jak ta szczoteczka działa. Chciałem sprawdzić razem z Wami właśnie działanie tej szczoteczki. Najlepiej to będziemy widzieć, jeżeli sobie tutaj weźmiemy jakąś szklankę z wodą. I teraz zanurzmy naszą szczoteczkę Hoffena i zobaczcie, jaki jest efekt, jak wyglądają te drgania wody w tym pierwszym trybie Clean. Teraz się przełączymy na ten tryb drugi, tryb trzeci. Tryb masażu sobie może odpuścimy. Wróćmy do tego trybu głównego, tego czyszczenia codziennego zębów. No zobaczcie, jaki jest efekt. Ta szczoteczka tutaj po zanurzeniu wibruje nam, ta woda nam tutaj Się porusza. I teraz tak, teraz zrobimy sobie porównanie, wyłączymy tą szczoteczkę i zobaczmy teraz, jak to działa w przypadku Philipsa. Mamy jeden tryb i zobaczcie. No jak widać w przypadku Philipsa te drgania są nieco mocniejsze. Myślę, że jeżeli chodzi o porównywanie tych obu szczoteczek, to lepiej wypada na dzień dzisiejszy ten Philips, aczkolwiek myślę, że Hoffen niezbyt dużo mu ustępuje. Tak więc biorąc pod uwagę cenę obu tych szczoteczek, szczoteczek Hoffena i szczoteczki na przykład Philipsa, tej najprostszego modelu, no to myślę, że cena 99 zł jest naprawdę bardzo dobrą ceną i w tej cenie jest to z pewnością opłacalny zakup. No cóż, z mojej strony na dzisiaj to by było wszystko. Ja się z Wami jak zwykle żegnam. Proszę o subskrypcję kanału, o łapkę w górę. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!